Zjeżdżamy z S3 zjazdem Zielona Góra Południe w stronę Nowy Kisielin, gdzie jedziemy właśnie na hub Ekoenu. Hub Ekoenu jest to taki ciekawy punkt, który powstał z myślą o użytkownikach elektryków, gdzie poza ładowarkami znajdziemy też miejsce do uzupełnienia kawy, gdzie znajdziemy sklepik. Zobaczymy, jakie jeszcze tutaj udogodnienia dla użytkowników elektryków będą. Można powiedzieć <laughs> wręcz, że stacje benzynowe powstałe z myślą o użytkownikach elektryków, ale na których nie można już dotankować samochodów spalinowych. I takim czymś jest między innymi ten punkt, ten hub Ekoenu. Nie ukrywam, że mnie on właśnie bardzo pod tym względem ciekawi. Nie jest on już nowy, trochę już jest, więc na pewno znajdziecie sporo materiałów o nim. Ja jeszcze przy nim nie byłem, nie miałem takiej okazji, nie miałem takiego powodu. Jadę tam z czystej, czystej ciekawości, bo byłem w okolicy. No i zobaczymy, co tak naprawdę poza kawą i ewentualnie właśnie skorzystaniem ze sklepiku, jakie udogodnienia tam jeszcze dla nas będą, co tam ciekawego będziemy mogli zrobić. Samochód będę tam ładował, zobaczymy, jakie są dostępne ładowarki, jakie są ceny. Jak wiemy, EKOEN jest takim średniakiem cenowym polskim, czyli generalnie jest drogi, bo w polskie średniaki są ogólnie i tak drogie. Nie znam na tyle Zielonej Góry, ale po znaku wnioskuję, że Nowy Kisielin to dzielnica, bądź przynajmniej osiedle. Różne miasta różnie podchodzą do nazewnictwa Zielonej Góry. Widzę, że jest to taka bardziej przemysłowa część miejscowości.
Teraz skręć w lewo w Nowy Kisielin Rozwojowa.
No zobaczymy.
Ciężko więc mi odnieść się do tego, jak wygodny jest to punkt w takiej codziennej podróży. Tak jak mówię, widzę, że tutaj znajdują się raczej hale.
Za 200 metrów cel będzie znajdował się po lewej.
No i się zbliżamy.
Teraz cel znajduje się po lewej.
Jest i on. Mamy do dyspozycji dwie 150, trzy 50 CCS i jeszcze jedną tutaj ładowarkę, której mocy na tę chwilę nie znam, ale to ocenimy zaraz. No dobra, sprawdźmy, co tutaj możemy tak naprawdę zrobić. Zaparkujemy sobie. No jak widzicie, Tesla nie robi tego najszybciej, ale warto mieć na uwadze, że jej się to udaje. Jesteśmy na wspomnianym wcześniej hubie Ekoenu w Zielonej Górze. Jest tutaj jakieś zadaszenie lekkie. No, mój samochód widzicie w tle, tam się ładuje. Był tutaj jeszcze jeden miły pan, pogadaliśmy o elektrykach. On akurat miał plugina, dopiero rozważa elektryka. Co tutaj mamy w ogóle do dyspozycji? Jak popatrzycie, to mamy tutaj raz, dwa, 4, 5, 6, 7 stanowisk. Jakie tu znajdziemy ładowarki? Wcześniej się trochę pomyliłem, powiedziałem, są dwie ładowarki 150. Nie, są stanowiska, jest stanowisko 150, 100, tutaj trzy 50 i te tutaj po prawej to też są 50. Gdzieś tu też, a no i ósme stanowisko jest, gdzie możemy się podłączyć swoim kablem. Jest to standardowe gniazdko, gdzie możemy się podłączyć i ładować mocą 11 bodajże kilowatów. Sam punkt, jak widzicie, wygląda tak. Troszkę jestem zawiedziony, ale to już Wam zaraz pokażę, o co chodzi. Wejdźmy sobie do środka i wtedy zrozumiecie, dlaczego jestem zawiedziony. Jak widzicie, jest tutaj strefa relaksu. Bistro czynne od poniedziałku do piątku w godzinach 8-16. Więc no, nie są to godziny, myślałem, że jest trochę więcej. No i zobaczmy, co tutaj jest do dyspozycji. No, mamy toaletę.
Jest gdzie usiąść. No, widać, że tam jest sklepik i to wspomniane bistro, ale niestety no, dzisiaj nie ma tutaj możliwości skorzystania, bo jest tylko w godzinach 8-16 w tygodniu. Ale jest drugie pomieszczenie, gdzie można sobie wygodnie usiąść. Jakbyśmy mieli komputer, to możemy tu z komputerem usiąść. Jest postęp ładowania. Ja się pod wolniejszą ładowarkę podłączyłem, bo akurat były zajęte te szybsze, jak przyjechałem. Ale można też na przykład sobie uzupełnić kawę. Zobaczymy, jaka jest cena za Americano. Patrzcie, 4,90. To taniej niż na stacjach benzynowych, patrzcie. 4,90. Jak wypiję swoją kawę, to pewnie sobie kupię. A teraz wyjdźmy jeszcze na zewnątrz. Nie wiem, na ile ten punkt jest dobry dla samych mieszkańców Zielonej Góry, gdyż tak jak możecie widzieć w tle, jeszcze Wam pokażę to, odwrócę kamerkę. Mieszczą się tutaj głównie jakieś hale, jakieś zakłady pracy. Są to takie obrzeża Zielonej Góry. Nie wiem więc, na ile to jest dla samych mieszkańców przydatny punkt. Tutaj trochę w oddali znajdują się stanowiska 6 i 7. No, dzisiejsza cena ładowania. No i tak wygląda ten punkt Ekoenu. Na pewno w godzinach bistro jest to bardzo ciekawe miejsce, kiedy można tutaj właśnie przyjść i może coś tam ciekawego zjeść, można jakieś zakupy zrobić. Dzisiaj, no widzieliście, mogłem kawę dokupić, skorzystać z WC. Nie wiem, na ile to jest dobre miejsce dla samych mieszkańców, bo tutaj głównie mieszczą się jakieś zakłady pracy, wam jeszcze raz pokażę. Jakieś takie duże hale. Wydaje mi się, że to są bardziej obrzeża, ale mogę się mylić. Sam punkt wydaje się ciekawy i wydaje mi się, że gdzieś to w tę stronę powinno, w tym kierunku powinno zmierzać, że będzie coraz więcej takich prawie stacji benzynowych, ale dedykowanych dla samochodów elektrycznych, gdzie będą właśnie oferowane jakieś dodatkowe usługi głównie dla elektryków, a nie głównie dla samochodów spalinowych, tylko z dodatkiem ewentualnie dla elektryków. Tutaj samochodem spalinowym nie zrobisz nic. Szkoda, że nie jest to czynne tak jak na stacjach benzynowych całodobowo, Ale może gdzieś to będzie do tego czasu, będzie gdzieś to ku temu zmierzać. No wejdźmy jeszcze raz do środka, jeszcze raz opowiem, co jest w środku, w strefie relaksu. Sama strefa jest dostępna całodobowo, no ale jak widać, kafe, Eko Cafe, czyli sklepik i bistro, dostępne są tylko w godzinach pracy, tak naprawdę tu tych hal obok. No jest toaleta. Nie będziemy do samej toalety wchodzić, ale wam ten neon pokażę, bo mi się bardzo podoba. O. <laughs> Bistro jest niestety tam zamknięte. Tu jest ta tak zwana chyba strefa VIP, czyli takie miejsce, gdzie można sobie usiąść i coś tam odpocząć, laptopa rozłożyć. Jest informacja o aktualnym stanie ładowania. Można kawkę zrobić, tak jak już wcześniej mówiłem. Americano na przykład 4,90, latte 6,90. Płatność kartą. Można do własnego kubka lub skorzystać z tych tutaj dostępnych. Jest nawet instrukcja, co zrobić, jeśli nie działa akurat ekspres. <laughs> Czy jest to miejsce już idealne, że tak powiem, żeby tutaj zaspokoić potrzeby kierowców i pasażerów? No zdecydowanie nie. Brakuje chociażby tutaj tej knajpki, czyli nie zastępuje to jeszcze klasycznej stacji benzynowej, ale gdzieś to ku temu zmierza, przynajmniej nie musimy siedzieć w samochodzie, możemy tutaj wyjść, czyli można sobie nawet wolniej ładować, tak jak ja to teraz zrobiłem, żeby coś zrobić. Ja dzięki temu mogłem nagrać ten filmik, nie ładowałem się dlatego nie przestawiłem się na setkę ani 150. Ładuję się na 50, dzięki temu mogłem nagrać trochę tutaj materiału. A jak przyjechałem, to akurat ładowały się inne samochody, więc niestety wtedy tego nie mogłem zrobić. W tym czasie, jak ja tutaj jeszcze doładowywałem, to podłączyło się mini. A ja teraz jeszcze sobie zrobię tutaj kawkę. No dobra, robimy kawkę. Americano. Dotknij, aby rozpocząć. Wybierz produkt. Zbliż kartę. Nie trzeba posiadać własnego kubka. Jest tutaj zapas papierowych. No, americano małe jest. Mniej więcej takie 150 ml.
No i tyle w sumie. Nic więcej tutaj nie mam do powiedzenia. Wracamy do Szczecina. No dobra, wyjeżdżamy z hubu EKOEN. Co ciekawe, jest to zaraz przy ich centrum badawczo-rozwojowym. Tutaj widzę, że bada się też technologie wodorowe. Po drugiej stronie chyba jest coś związane z wiatrakami, więc takie ogólnie centrum chyba zielonej energii. No my wyjeżdżamy, no i wracamy do Szczecina. Trochę jestem zawiedziony, trochę jeszcze nie jest to, czego bym oczekiwał. Miałem nadzieję, że będzie to taka już naprawdę prawie, że jak stacja benzynowa, tylko dla właścicieli elektryków.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Ale brakuje właśnie jakiegoś takiego sklepiku. Myślę, że już jesteśmy na tyle dojrzałym społeczeństwem, że mógłby po prostu tam być jakiś taki sklepik samoobsługowy. Przecież są automaty gotowe, z których można coś kupować w zakładach pracy, szkołach i tak dalej.
Teraz skręć w lewo w Stary Kisielin Logistyczna.
Więc myślę, że to nie powinien już być problem. W tym momencie jest tylko to bistro, które jest czynne w godzinach pracy chyba tutaj wszystkich tych zakładów pracy w okolicy, czyli od 8 do 16. Czyli na pewno no, nie jest jeszcze to tym, czego można by oczekiwać, ale jest to jakiś krok naprzód i tu trzeba pochwalić EKOEN zdecydowanie, że jako przedsiębiorstwo rozwijają to, żeby było te takie punkty dla nas coraz bardziej przyjemne. Już w tym momencie można wejść. Ja pogadałem sobie z trzema osobami, więc jedna osoba podjechała elektrycznym Mini, druga osoba nie pamiętam, trzecia osoba była Mercedesem pluginem i tutaj najdłuższą rozmowę przeprowadziłem, gdyż ten pan był bardzo zainteresowany ewentualną przesiadką na elektryka, myśli też między innymi o Tesli, na różne marki patrzył i tak trochę dopytywał, jak to jest, bo sam się trochę boi przemóc jeszcze, zrobić ten ostatni krok, ale bardzo miło się rozmawiało.
Za 2 kilometry wjedź na rondo i zjedź w drugi zjazd.
Więc jeśli ktoś lubi rozmawiać z ludźmi w takich miejscach, to jest to punkt, gdzie można pogadać. Ja dzięki temu, że podłączyłem się na wolniejszej ładowarce, podłączyłem się na 50, gdyż jak podjechałem, to 150 i setka. Tam omyłkowo źle powiedziałem na samym początku, są dwie 150, jest jedna 150, druga to jest setka. Były zajęte, no ale ja wiedziałem, że będę i tak chciał coś tam nagrywać, więc nie robiło mi to większego problemu, nie robiło mi to większej różnicy, że chwilę dłużej poczekałem. No i też przetestowałem ekspres do kawy, czynny, espresso, no przepraszam, americano to takie 150 ml mniej więcej. No ale w przypadku americano nie oszukujmy się, to i tak większej roli nie gra, bo to jest przecież espresso i potem wrzątek dolany i tyle. Więc na pewno jest to punkt, gdzie można na chwilę na trasie się zatrzymać. Jest w miarę sensownej odległości od S3, chociaż i tak już trochę bardziej Wydaje mi się, że jest to celowane nie w kierowców z tej trasy, a właśnie w osoby, które gdzieś tam zmierzają do tych miejsc pracy, które się tam znajdują, bo jak widzieliście, jest tam tego dość, dość sporo. Jesteśmy już na S3. Jak słyszeliście, mogliście słyszeć, samochód mi tutaj troszkę alarmował, że jadę minimalnie za szybko. Należy się cieszyć, że jest taka sieć jak EKOEN, że rozwijają swoje ładowarki, swoją dostępność ładowarek, że pojawia się ich coraz więcej, że są te huby. Poza Zieloną Górą wiem, że jest też taki hub podobny w Poznaniu i w Warszawie. Myślę, że będzie to bardziej zmierzać ku temu, żeby były bardziej dostępne też pewne dodatkowe usługi w środku, jak pojawi się więcej elektryków, bo nie ma powodów, żeby nie funkcjonowało to z czasem tak samo, jak funkcjonują dzisiaj stacje benzynowe, czyli całodobowo ze sklepem. Już dzisiaj przecież można by umieścić tam właśnie jakieś chociażby automaty z napojami. No i jest ta kawa, to jest fajne, że można sobie zrobić samemu wygodnie. Nie trzeba swojego kubka, ja miałem swój, ale jak widzieliście, było można zrobić do tych tam dostępnych. Ktoś to w jakichś godzinach najwyraźniej uzupełnia. Jest toaleta, no ale to jeszcze nie jest to. Ale z czasem przecież będą znikać stacje benzynowe, będzie się coraz więcej punktów ładowania pokazywać. W tym momencie tak naprawdę jadąc jeszcze z gór przykładowo, wolałbym się zatrzymać na mopie Racula chwilę przed Zieloną Górą, na Orlenie, gdyż tam też mogę szybką ładowarką naładować samochód. Chociaż EKOEN dzisiaj akurat był tańszy, no ale to się w Polsce mocno zmienia, w zależności od pory roku, dnia. Różne promocje się pojawiają, różne ceny, więc czasami może być tak, że Orlen w jakimś dniu może być tańszy od EKOEN-u. Ceny to jeszcze jest w Polsce temat rzeka. Da się jeździć bardzo tanio elektrykami, a da się jeździć bardzo drogo i zależy właśnie kto jak spojrzy. Jeżeli ktoś spojrzy tylko na ceny na przykład Greenwaya bez abonamentu, to powie, że przecież to taniej kupić sobie naprawdę ośmiocylindrowy samochód niż jeździć elektrykiem. Jak ktoś spojrzy tylko na obecne ceny Polenergii przez Plugsurfing, to się bardzo zdziwi, bo wychodzi, że jeździmy naprawdę potężnymi samochodami w cenie samochodów, które palą około 4,5 litra. Ale fajnie, że pojawiają się takie punkty, że takie koncepcje się w ogóle pojawiają, takie pomysły, żeby takie huby budować. Mam nadzieję, że będzie tego coraz więcej. Będzie to zachęcać. Każdy był bardzo zaciekawiony, jak to funkcjonuje, będąc na tym punkcie. Kilka osób, które tam przyjechały, wprost mówiły, że przyjechały specjalnie na ten punkt, żeby zobaczyć, jak on wygląda. W tym momencie widać, mówię, że jest to tak typowo przy ich centrum badawczo-rozwojowym, jeszcze chyba pod kątem tego całego tam takiego parku przemysłowego w okolicy, chociaż pewnie ludzie z Zielonej korzystają, bo dlaczego nie? Przy trasie No i jest to w takiej odległości jeszcze bezproblemowej, aczkolwiek nie jest to tak jak na przykład w Szczecinie, gdzie outlet, przy którym mieszczą się superchargery Tesli, jest no bardzo blisko obwodnicy, bardzo blisko autostrady. Tutaj jednak kawałek faktycznie zjeżdżamy, ale no jest to i tak odległość, nie wiem, tam nie chcę skłamać, ile to było, 4 kilometry, ale no taka bez znaczenia tak na dobrą sprawę. Na zdjęciach wydaje mi się, że widziałem jeszcze, chyba że to były z innego punktu, że były tam gniazdka CHAdeMO, teraz już były same gniazdka CCS, więc no i jedno do podłączenia własnego kabla, więc albo to zmienili i rozwijają, albo po prostu widziałem zdjęcia z innego punktu. Mówię, jadąc, dla mnie dzisiaj był idealny, bo mogłem podłączyć się na wolniejszej ładowarce, nagrać filmik, dronem chwilę polatać, zrobić tak naprawdę wszystko, co chciałem i mogłem sobie wygodnie usiąść w środku, nie musiałem tego robić w samochodzie, mógłbym tam nawet laptopa rozłożyć, aczkolwiek z drugiej strony właśnie przecież nie ładujemy już samochodów na tyle długo, żeby musieć tam się rozkładać z komputerami, bo nawet na tej 50, no to przecież cały samochód byśmy ładowali, no nie wiem, no film byśmy zdążyli jakiś krótszy obejrzeć, może coś tam popracować, no ale no jest gdzie to, a no było Wi-Fi darmowe, to warto może niektórych interesować i działało, a na przykład dzisiaj była burza, jak siedziałem w środku i przez chwilę nie było internetu z sieci komórkowej. Podsumowując, otrzymujemy tam darmowe Wi-Fi, darmową toaletę, tanią kawę. W sumie jeszcze nie próbowałem. Spróbujmy, czy to w ogóle da się wypić. Pachnie ok, smakuje ok, taka mocna arabika. Jeśli ktoś lubi, no przynajmniej taką dzisiaj wsypali. Jeśli ktoś lubi taką lekko kwaskową, mocną arabikę, to jest to miejsce, <laughs> gdzie może się takiej kawy napić tanio. Jest gdzie usiąść, było ciepło. Do dyspozycji mamy 7 punktów ładowania z kablem, plus jeden, gdzie możemy swój kabel podłączyć. Jedna ładowarka bardzo szybka, jeszcze jak na dzisiejsze standardy. Jedna szybka, 3 względne. Te 50, nie przepraszam, skłamałem, 5 pięćdziesiątek i jedno gniazdko do podłączenia swojego kabla i tam chyba mocą 11 kW można ładować. Jeszcze to nie zastępuje stacji benzynowych, ale jeszcze raz tutaj mówię, pochwała dla Ekoenu, że taki punkt jest dostępny. Jest to coś ciekawego, widać, że coś się dzieje na rynku elektryków, że coś się rozwija. Pojawiają się właśnie takie ciekawe punkty, coś wartego zobaczenia.
No i miejmy nadzieję, że rynek będzie się rozwijał jeszcze, jeszcze bardziej pod kątem tego, żeby takie punkty powstawały i podróżowanie elektrykiem było jeszcze ciekawsze. Jeżeli oglądaliście inne moje materiały, to dobrze wiecie, że tak naprawdę w tym momencie już nie ma żadnego problemu, że ładowarek na trasie jest bardzo dużo. Jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to zachęcam do obejrzenia mojego materiału o dostępności ładowarek. Tam robiłem takie kółko naokoło trasy. No, jechałem ze Szczecina w stronę Gorzowa, później na Poznań, wracałem do Szczecina już nie eskami, nie autostradami, tylko normalną trasą numer 10 i pokazywałem różne ładowarki, jak z nich korzystać, ich dostępność, ich ceny. Więc jest to takie mini kompendium, chociaż od tego czasu i tak się już sporo zmieniło, bo dzisiaj, bo tam jeszcze nie wspominałem o aplikacji Plug Surfing, a ona dużo namieszała w Polsce, bo stała się poważnym konkurentem dla Elocity. Na pewno jeszcze nie zastępuje Elocity, aplikacji Elocity, ale stała się dużym konkurentem, bo przykładowo dzisiaj na tych stacjach Ekoenu no, cena przez Plug Surfing była według mnie nieakceptowalna, bo była dużo, dużo wyższa niż dostępna na samej ładowarce, jak i przez Elocity. Ale na właśnie przykładowo Polenergii, no to ostatnio było złoty 35, co czyniło ich jednymi z najtańszych na rynku. Więc ta aplikacja na pewno dużo namieszała, bo ułatwiła sporo, no ale jeszcze czasami właśnie no, cenami, szczególnie na tych większych sieciach jak EKOEN czy Greenway, nie konkuruje. No wszyscy my, Teslarze, czekamy na dalszy rozwój sieci Tesli. W Zielonej Górze ma się pojawić, myślę, wszystko to jest perspektywa roku, Zielona Góra, Legnica. Wiadomo, że przy Poznaniu otwiera się wreszcie taka porządna infrastruktura ładowarek Tesli, bo ta w centrum miasta w Poznaniu no, była dyskusyjna, delikatnie mówiąc. Piła dla mnie bardzo ważna. Wszystko to jest mniej więcej perspektywa roku, jeśli nie krótszego czasu. Mniej chętnie będę nagrywał takie filmiki jak dzisiaj, bo po prostu będę częściej korzystał po prostu z infrastruktury Tesli, która w ogólnym rozrachunku jest wciąż infrastrukturą najtańszą. Nie dość, że jest bardzo wygodna, bo zintegrowana z aplikacją Tesli i w sumie nas, którą i tak musimy mieć, więc niewiele nas interesuje już dodatkowo, to są to ładowarki tanie. No ale mówię, w tym momencie takim moim drugim wyborem jest cały czas Polenergia, szczególnie ostatnio przez Plug Surfing, bo ceny były świetne. Ten złoty, to złoty 35 to czyniło ich naprawdę opłacalnymi. Trzecim moim wyborem, tak statystyka pokazuje, że jest Orlen i tutaj pewnie wiele osób by dyskutowało, że ich ładowarki przecież najczęściej nie działają, że mają jakieś tam problemy. Faktycznie ja spotkałem się z jednym problemem przy ładowarkach Orlenu.
Mianowicie przy próbie aktywacji aplikacją bardzo często pojawiały się jakieś problemy. Nie spotkałem się z problemem żadnym przy aktywacji ładowarki, po prostu płacąc, przykładając kartę płatniczą do samej ładowarki. Wtedy jeszcze nigdy nie miałem problemu i dlatego z reguły tak to robię. No i to tyle. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Ja mam jeszcze 130 km do Szczecina. Raczej nie będę się już zatrzymywał nigdzie, tylko sobie dojadę do domu. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za obejrzenie materiału. Zachęcam do obejrzenia innych materiałów, o których już wspominałem. Jeszcze raz, jeśli macie jakieś pytania, sugestie, to zachęcam do komentarzy. Jeśli Wam się podobało, to proszę o łapkę w górę. Dziękuję też za subskrypcję mojego kanału. Z dzwoneczkiem najlepiej, żeby dostawać powiadomienia o nowych materiałach. Teraz będzie trochę o smartwatchach, o AI, trochę mniej o elektrykach. Zachęcam do subskrypcji i jeszcze raz bardzo dziękuję, a tymczasem cześć!